Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, zmiany losowe na mapach. W tym filmie chciałbym wam pokazać te zmiany. Co prawda powtórki bardzo kiepsko startują, nie wiem, czy też tak macie, ale powtórka mi startuje kilka minut. <laughs> Może wypada w końcu usunąć WOTA zupełnie i zainstalować go ponownie. Pierwsza rzecz, na tej mapie w trzech miejscach występują zmiany losowe. Pierwsza rzecz, którą chcę wam pokazać, pociąg. Oczywiście to nie są bitwy, ponieważ ja tutaj wchodziłem do bitwy tylko po to, żeby to zaobserwować. Niestety nie można na treningówce tego zrobić, no więc musiałem w ten sposób. A więc tak, wjeżdża pociąg i teraz zobaczcie, co się dzieje. Generalnie on <laughs> jedzie sobie, pchając w tym momencie, wydaje mi się, że nawet Mausa on będzie pchał, jeżeli się ktoś ustawi przed tym i będzie chciał go zablokować. <laughs> Kurczę. Jeszcze w dwóch innych miejscach, które chciałbym też wam pokazać, będzie ta zmiana. Otóż tutaj, zobaczcie, pojawia się taka ikona na mapie, w którym miejscu za chwilę będzie bombardowanie, czy na przykład spadnie jakiś samolot i tak dalej. Jak pociąg tu dojedzie, to będzie ostrzał. Jeżeli czołgiem tam będziecie stać, to niestety oberwiecie. I zobaczcie teraz, co się stanie. Wjeżdża pociąg. Jest tutaj ostrzał jakiś artyleryjski. Pociąg się wykoleił. I co jest najważniejsze, elementy powstałe w wyniku właśnie tego zdarzenia zmieniają balans na mapie. Czy zmieniają na lepszy, czy też zmieniają na taki, jak jest dotychczas, czy na gorszy, to myślę, że wyjdzie w praniu, jak się bardzo dużo bitew rozegra zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Teraz możecie zaobserwować jeszcze, patrzcie, leci pierwszy samolot. Tych samolotów spadną dwie sztuki. Patrzcie, leci tam i zaraz rozbije się na górze. Ja to wam też pokażę. Kolejny samolot spadnie tutaj. Zobaczcie, leci jeden, drugi i bach. Te samoloty ścinają drzewka, które są właśnie tutaj na tym, taki szpaler jest, powiedzmy, dróżka i szpalerek taki. No i tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Otóż tak, że w tym miejscu jest dosyć łyso, natomiast na górce krzaki zostały. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz wam z innej perspektywy to pokażę.
Ok, teraz zobaczcie, co się dzieje na Himmelsdorfie. Otóż na Himmelsdorfie w dwóch miejscach mamy zmianę. Po pierwsze, jest to tutaj, zaraz zobaczycie. Po drugie, jest to tam na torach po drugiej stronie mapy. Tutaj widzicie wrak. Ten wrak można, ja może tak zrobię, ten wrak można przesuwać. Także pamiętajcie o tym. Zostały dodane takie elementy, które można przesuwać. No, jeszcze inną mapę zobaczycie. Zobaczcie, co się stało. Sterowiec dostał i teraz co się dzieje? Po pierwsze, jedna część sterowca spada tutaj. Druga część sterowca spada tam na dole. I generalnie efekt jest taki, zobaczcie, co na środku jest. Generalnie efekt jest taki, że tutaj, ja może to zatrzymam, można zjechać. To znaczy z górki, tędy, można środkiem tego sterowca zjechać na dół. No, jest to dosyć duża zmiana, musicie zauważyć. Jak to się będzie sprawdzało w czasie gry? Zobaczymy. Na pewno na ósemce troszeczkę się zmienia, przede wszystkim na środku się zmienia. Jedziemy teraz z inną mapą. Ok, jesteśmy na Ruinbergu. Zobaczcie, co tutaj się stało. Bardzo duże przemodelowanie. Otóż w miejscach, które widzicie zaznaczone tymi ikonami i czerwoną obramówką, będzie bombardowanie. O dziwo animacja rwie, to znaczy klatki uciekają, jak to jest, nie wiem dlaczego. A więc pierwsza rzecz jest tutaj, a druga rzecz jest tam w akademikach, również jest bombardowanie, ale tego wam nie pokażę, ponieważ nie udało mi się. No wczoraj tak jak krew z nosa tak szło, to nikt nie gra, po prostu bardzo mało ludzi. Uwaga. Zobaczycie zaraz, jak to będzie wyglądało po bombardowaniu. Jest, lecą bombowce, rzucają bomby. O, tutaj nie ma już żadnych klatek. I patrzcie, co się stało. Zatrzymam wam. Widzicie? Otóż tędy można swobodnie tutaj przejechać i z drugiej strony to samo. Powiem wam szczerze, że taktycznie jest to bardzo, <laughs> bardzo duża zmiana tutaj, tak? Gdzie te słynne kubki gruzu, zobaczcie, tu można spokojnie wjechać, także Elegancko. O właśnie, teraz widzicie, że tam, w tamtym miejscu nastąpi również bombardowanie. Także można już przejeżdżać tędy. Tak naprawdę, gdyby ktoś chciał, to może przy bierności, że tak powiem, przeciwnika, po prostu wjechać tu szybszym czołgiem i to przeskoczyć, zanim ci stacjonujący na akademikach się zorientują i zdążą nam w bok strzelić. A jak się znajdziemy tutaj, no to już można bić czołgi, które tutaj są, prawda? Także no, zmiana potężna. Ok, wróciliśmy na tą mapkę, ponieważ chciałbym wam pokazać moment, w którym ten samolot po prostu uderza tutaj. To jest naprawdę spektakularne, więc widzieliście już środek, czyli pociąg i teraz zobaczycie, co tutaj się zmieni, kiedy właśnie uderzą te samoloty, kiedy się rozbiją. Będziemy też oczywiście z tej perspektywy widzieć, co się dzieje na torach, a tam, zobaczcie, już pociąg, <laughs> już pociąg jedzie. Jak zwykle ktoś <laughs> musiał próbować hamować. No nie wiem, trzeba by było ustawić, może jutro to zrobimy, trzeba by było ustawić tak z 5 mouse'ów i <laughs> zobaczyć, czy ten pociąg nie przepchnie. Okej, na razie jak widzicie tutaj nic się nie dzieje. Tam się pojawiło to, ten znak taki ostrzegawczy, to się zawsze pojawia. W sumie nie zostało chyba sprecyzowane, czy będzie się to odbywało, te zmiany zawsze o tej samej porze. O, pojawiło się. Zaraz będzie widać samolot. Czekajcie, skąd on nadleci? O, leci, leci. Te dwa już się tam rozbiją, zaraz. Prawda? Zobaczcie, bach, poszedł jeden, drugi, a teraz leci nasz, na który czekamy. Ogromny bombowiec, patrzcie, bach. I w tym momencie zostaje dokładnie tutaj wrak. Oczywiście te wraki, one są w niskiej rozdzielczości. One będą chyba dopracowane jeszcze, bo naprawdę słabo wyglądają. I do tego jeszcze muszę powiedzieć, że tak jakby są podsypane taką ziemią. Widzicie to? Dziwna sprawa to jest, <laughs> naprawdę. Może to tak ma być, nie wiem. No ale jak widzicie, kilka nowych możliwości tutaj jest. Dobra, jedziemy do następnej. Ok, teraz na tej mapce zobaczcie, co tutaj się dzieje. No to jest słynny statek, który wpływa nam. Ja sobie jadę tutaj, gdzie rzeczywiście to będzie. Ten statek, czy już płynie? Tak, to jest tamten, który celownikiem teraz wskazuje chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz zobaczymy.
No i on tutaj zaparkuje zaraz w tej, nie wiem, hali, nie wiem jak to nazwać. No, jest coraz bliżej, coraz bliżej. Nie mogę teraz wam pokazać, bo ta kamera nie chce. O, widzicie go. To ten największy tu. On teraz tutaj wpłynie, rozwali ten most. Nie będzie można już tutaj przejechać i do tego, no oczywiście zasłoni całą tą stronę. Dodatkowo jeszcze na środku tam coś się dzieje, jakaś wejście się... O, kolejny samolot tam. No niestety z losowaniem były takie problemy, że nie dość, że wolno, to ciągle na tej samej mapce. No i nie udało mi się tyle razy wylosować na mapce, ile bym chciał. Zobaczcie, co się dzieje. Most został rozwalony i nie ma takiego strzelania. Nie będzie można tam wjechać, nie można strzelać ponad statkiem. Po prostu jego wysokość jest na tyle duża, że jak widzicie, jedyne co można zrobić, to jechać właśnie albo tutaj środkiem hali w prawo, albo po prostu tędy. Tak to generalnie wygląda. Szkoda, że nie mogę wam pokazać. Tam jest kolejny most. On jest mało używany, zaraz zostanie zniszczony. Zaraz zobaczycie to. I proszę bardzo, zawalił się tamten most. Tutaj jeszcze jest jedna zmiana, której niestety wam nie pokażę, bo nie mam jak. Mianowicie to jest to, że się zawala wjazd do bunkra, czy też do tego schronu. No, takie zmiany. Więcej może w przyszłości pokażę, bo tutaj naprawdę no to czekanie i jeszcze do tego powtarzalność map, bo przypominam, że w normalnym trybie na serwerze testowym nie można tego zagrać. Żeby zagrać i zobaczyć te zmiany, trzeba wejść w tą taką szkółkę niedzielną, <laughs> że tak powiem. <laughs> I tam dopiero to jest. Zresztą wszystko macie tam opisane przy wyborze rodzaju bitwy. Na pewno wam wyskoczy. Co o tym sądzić można? Moim zdaniem zmiany świetne. Wygląda to dosyć sztywno, dosyć takie drewno z tego się zrobiło. Natomiast No cóż, wydaje mi się, że no jakieś zmiany w tym wocie muszą zachodzić, żeby gra się rozwijała, prawda? Jak nie chcą robić innych, to niech robią chociaż takie. Chociaż zastanawiam się, jak wpłynie to na balans. Czy nie będzie tak, iż ta katastrofa, czy też zmiana losowa na mapie nie spowoduje, iż jedna strona i zawsze ta jedna strona będzie miała przewagę. Bo jeżeli to by było w jakiś losowy sposób, raz jedna by miała dużą przewagę dzięki temu, raz druga, spoko. Ale jak widzicie, jak widzieliście, każda ta losowa zmiana, no, wygląda tak samo, a przynajmniej tutaj. Więc jedynie losowość będzie polegała na tym, czy ta zmiana ma zaistnieć oraz w której minucie bitwy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że to też stałe zrobią i zawsze o stałej porze. Tutaj, jeżeli chodzi o te bitwy na serwerze testowym, to na początku bitwy na szczęście zawsze ta zmiana jest. To tyle, żegnam się z wami. A dzisiaj, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, jeżeli gra wystartuje, no to nie będzie Synowie Forresta Gumpa, tylko będzie gra inna dzisiaj. Zapraszam serdecznie. Kiedyś już była ta gra, ale nie mogę sobie odmówić. Jeszcze raz, nie mogę sobie odmówić. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.